Hej, z tej strony Leszek. Dzisiaj o historycznej trochę produkcji naszego południowego sąsiada. Podejrzewam, że jeszcze czasy Czechosłowacji, czyli jak już się domyślacie, scyzoryk Mikov. Bardzo mały scyzoryczek. Nie udało mi się kliknąć nim tak ładnie. Zaraz spróbujemy czymś tutaj. O! Słyszycie, jak ładnie kliknął. Także już naprawdę fajnej jakości ten mechanizm. No tutaj Mikov Inox jest takie bicie. Podejrzewam, że ze względu na rozmiary scyzoryka, bo są one rzeczywiście mikre. Jakie są to rozmiary? Żeby Wam uzmysłowić, cały scyzoryk z ostrzem to jest 10,5 cm po otwarciu. Ostrze ma centymetrów, krawędź tnąca ma 4 cm, całe ostrze 4,5 cm. No więc rękojeść, łatwo się domyślić, 6 cm niecałe. Fajny malutki scyzoryczek. Idealne byłoby może przy nim kółeczko do kluczy, no ale tego kółeczka nie ma. No niemniej jednak do mojej kolekcji Mikovów bardzo fajny prezent. Prezent znowu od kolegi Roberta z forum knives.pl. I teraz mam poważną zagwozdkę, jak mu się zrewanżować. W każdym razie malutki kieszonkowy Mikov. Piękna sprawa. I to tyle. Dzięki.